Hejka wszystkim, witajcie na moim kanale, zapraszam Was dzisiaj na kolejny filmik i będzie to tygodniowy vlog, tak jak bardzo wiele z Was mnie prosiło. Normalnie jak nie nagrywam tygodniowego vloga przez jakiś czas, to dostajesz milion po prostu wiadomości na priv na Instagramie, że kiedy będzie vlog. Więc generalnie zapraszam Was na nowego vloga, natomiast będzie to coś innego niż zwykle. Postanowiłam, że nagrywanie ciągle tygodniowych vlogów jest nudne, mi się już na przykład znudziło i potrzebuję czegoś nowego. Więc wymyśliłam, że zrobię sobie wyzwanie, które będzie dla mnie naprawdę, może dla Was wyda się głupie, ale dla mnie to wyzwanie będzie naprawdę bardzo trudne, bo postanowiłam, że nie będę się malować przez cały ten tydzień i będę tak chodzić do szkoły. I generalnie dzisiaj już to zaczęłam. Moja twarz jest teraz bez niczego totalnie, mam na niej tylko pielęgnację. Nakładam aktualnie tylko serum i krem nawilżający, tak jak Wam pokazywałam w porannej rutynie. Nie w porannej, tylko w wieczornej, a może w porannej też. No nie wiem, bardzo często się mnie właśnie pytacie o to, jakie używam kosmetyki do pielęgnacji czy coś, więc ja się nie chcę powtarzać i w każdym filmiku Wam tego pokazywać. Obejrzyjcie sobie poranną, wieczorną rutynę oraz organizację mojej toaletki. Tam pokazuję mnóstwo kosmetyków, nie tylko do makijażu, ale też właśnie do pielęgnacji, których używam na co dzień. Więc żeby się już po prostu nie powtarzać, to tam zajrzyjcie. Więc generalnie mam na twarzy pielęgnację, a tak poza tym to, jak widzicie, nic nie mam. Generalnie, jak możecie zauważyć, moje rzęsy wyglądają trochę, jakby były pomalowane, ale nie, nie oszukuję, tu nawet nie mam żadnym bezbarwnym niczym ich pomalowanych, tak po prostu wyglądają moje rzęsy naturalnie, ja je tylko podkręciłam zalotką. Mam nadzieję, że zalotka się nie liczy jako makijaż, no bo jakby nie pomalowałam ich żadnym kosmetykiem, więc myślę, że się liczy, bo zalotka to jednak jest tylko zalotka i to nie jest kosmetyk. Ja myślałam, że one mi będą od razu opadać po podkręceniu zalotką, ale ja już mam je podkręcone przez kilka godzin i one nadal się pięknie trzymają, więc generalnie stwierdziłam, że tak, ale może Wam opowiem, jak w ogóle, dlaczego ja to robię. Więc stwierdziłam, że zrobię sobie taki challenge, że będę no make-up cały tydzień, żeby trochę nabrać pewności siebie, żeby uświadomić sobie, że halo, nie muszę przecież robić pełnej tapety, żeby jakoś wyglądać, że mogę tak chodzić, jak mi się nie chce malować, to nie muszę się malować. I generalnie teraz może nawet nie to, że mi się nie chce malować, bo ja całkiem lubię się malować, ale chcę sobie zrobić po prostu taki tydzień, w którym sprawdzimy, czy rzeczywiście będę na tyle odważna, żeby pokazać się tak ludziom, bo wiadomo, gdybym siedziała w domu, czy chodziła tylko na zakupy, czy coś ten, Właśnie w ferie, gdybym robiła ten challenge, no to jakby na luzie, to bym mogła to zrobić przez całe ferie, mogłabym się nie malować, ale natomiast jeśli chodzi już o pójście tak do szkoły, to ja mam z tym dużo większy problem, dlatego stwierdziłam właśnie, że ten challenge będzie trudniejszy dla mnie, jak poczekam, aż się zacznie szkoła i będę tak chodzić do szkoły. Moje ferie się dzisiaj kończą, więc stwierdziłam, że rozpocznę dzisiaj ten film. I jutro już, dzisiaj już się tak nie pomalowałam, a byłam przed chwilą w kościele i to już był dla mnie problem, natomiast co będzie jutro, jak będę musiała iść tak do szkoły, jestem pewna, że ja tam przyjdę i każdy się mnie zapyta, czy jestem chora, albo będzie się na mnie jakoś tak dziwnie patrzył, jakby coś było ze mną nie halo. No bo ja rzeczywiście wyglądam trochę, no trochę jakbym była chora, w sensie bez przesady. Czekałam, aż właśnie moja cera się ogarnie, teraz jest ogarnięta, w sensie mam parę krostek tutaj, tutaj, ale jak na to, jak źle było kiedyś, to teraz jest naprawdę dobrze. I w ogóle jeszcze chodzę z rozpuszczoną grzywą, na co jeszcze parę miesięcy temu też bym się nie zdecydowała, bo uważałam, że w ogóle, że dramat, jak mi trochę grzywa już jest nieprzypięta, to już wygląda to dramatycznie. A teraz powiem Wam, że staram się nie przejmować moim wyglądem i stwierdziłam, że mogę chodzić w rozpuszczonej grzywce i że nic wielkiego się nie stanie i naprawdę to jest tylko moja twarz, nikt aż tak bardzo, mam nadzieję, nie będzie mi się przyglądał. To nie jest takie proste, bo jednak ja jestem przyzwyczajona do tego, że się maluję, że sprawdzam ciągle w lusterku, czy na pewno dobrze wyglądam, czy gdzieś mi się korektor nie starł, czy czasem żadna kroska mi nie prześwituje. A teraz aktualnie nadal troszkę mam trądzik, w sensie przez moją pielęgnację ostatnio bardzo on się poprawił. Poza tym ostatnio staram się jeść mniej słodyczy, co też widać po mojej twarzy, bo nie wyskakują mi żadne nowe kroski. Teraz mam jeszcze pozostałości po jakichś starych. No i mam nadzieję, że to będę leżeć przez ten tydzień. No i że ludzie się mnie nie przestraszą, jak pójdę do szkoły, więc trzymajcie kciuki, ja się naprawdę stresuję. Okej, dzień dobry, ja wstałam i jak widzicie, nie robię żadnego makijażu, nie wiem, jak mam wam to udowodnić, ale naprawdę się pilnuję. Chciałabym wziąć korektor w kremie i na kilka krostek sobie go nałożyć, ale jakby wtedy już to nie będzie do końca ten challenge, więc się naprawdę powstrzymuję, chociaż jest to trudne, bo dzisiaj się obudziłam z dużo gorszym stanem cery niż wczoraj. Ale wiedziałam, że tak będzie, bo to tak jest zawsze. Jak mam wieczorem sobie myślę, kolejnego dnia chyba prawie w ogóle nie nałożę tapety, w ogóle będzie super, tak świetną mam cerę, a potem rano budzę się, wyglądając 8 razy gorzej. Ale chciałam tylko pokazać, właśnie zalotkuję rzęsy, to jest po zalotce, to jest bez. Generalnie wczoraj sobie nałożyłam na te rzęsy olejek rycynowy.
Pochwal się, jak wyglądasz.
Fuj. Nie, już na siebie dzisiaj nie patrzę w ogóle.
Ale to...
Wasza reakcja była bezcenna. Ta mi powiedziała, że jestem chora, ta mi powiedziała, że wyglądam słodko, ta mi powiedziała, że tylko brwi nie zrobiłam.
A potem zobaczyłam, że o, chyba jednak szef.
Ją.
No bo pierwsza rzecz, jaką patrzę, to twoje brwi.
No, najpierw takie, o, co się zmieniło poza tym, że brwi nie pomalowałaś?
Okej, hejka, więc ja już wróciłam. Dzisiaj mamy poniedziałek, więc w sumie teoretycznie pierwszy dzień tego challenge'u, ale tak właściwie to zaczęłam go nagrywać dla Was już wczoraj, a właściwie to nie malowałam się już od soboty, więc w sumie będzie całe równiutkie 7, całe 7 dni, kiedy się nie maluję, o ile mi się to uda, mam nadzieję, że tak. Powiem Wam szczerze, że po pierwszym dniu już mam ochotę to skończyć, w sensie czuję się, jakbym już strasznie, normalnie jakby mnie wszyscy w tym stanie widzieli, jakbym już jutro mogła zrobić tapetę. Ale powiem Wam, że jeśli chodzi o opinię ludzi, to jest dużo lepiej, niż się spodziewałam, bo większość osób jakby nic nie powiedziało, widząc mnie, nie zrobiło czegoś w stylu dobrze się czujesz, chora jesteś czy coś, a czegoś takiego bardziej spodziewałam. Generalnie nawet jak się niektórych dziewczyn tam pytałam, to niektórzy nawet nie zauważyli różnicy, w sensie Weronika z Olą na początku stwierdziły tylko, że ja mam tylko, jakby nie mam brwi. Jakby brak brwi się chyba najbardziej rzuca w oczy, bo ja na co dzień robię dość takie ciemne brwi, w sensie ostatnio na przykład robiłam dość wyrysowane brwi pomadą i generalnie no mocno je podkreślałam, więc jest duża różnica, że ich nie ma. Natomiast nie zauważały za bardzo różnicy, jeśli chodzi o resztę, no bo ja nie nakładam na co dzień na twarz, na całą twarz podkładu, więc może jeśli chodzi o samą twarz, nie ma jakiejś wielkiej różnicy, bo często chodzę tak do szkoły, że mi jakieś tam krosteczki prześwitują, tu jestem delikatnie czerwona, tu coś, no bo po prostu nie mam podkładu. Natomiast jeśli chodzi o brwi rzęsy, to jest największa różnica. Ja bym mogła ten challenge robić spokojnie, totalnie się nie stresować, gdybym miała właśnie zrobione brwi albo rzęsy, albo najlepiej brwi i rzęsy. Ale są plusy, bo możecie smarkać nos, nie bojąc się, że wam się makijaż rozmarzy, możecie spać na lekcjach, w sensie tak wiecie, położyć się tak o, nie martwiąc się, że coś wam się zetrze tutaj czy coś. No bo jakby nic nie macie na twarzy nigdy. W ogóle to jest takie śmieszne uczucie, że jakby gdzie nie dotknę, czy ten, to nie muszę się martwić, że się rozmazałam. Nie muszę się po prostu o nic martwić. Jedyny po prostu priorytet to jest nie patrzeć się w lustro. Jak mówię, nie było dramatu, nie było żadnych jakichś takich niemiłych komentarzy, nikt mi nie mówił nic, że wyglądam jakoś źle czy coś. Znaczy Julka stwierdziła, że wyglądam jakbym była chora. No ale to generalnie ja też tak stwierdzam. No po prostu, no wiadomo, że tak wyglądam. Reszta myślę, że po prostu z grzecznością mi tego nie przyznała, ale ja sama wiem, że wyglądam jak chora, więc w sumie to nikt mi nie musi tego mówić, ja po prostu to wiem. Jak zaśpię któregoś dnia, w sensie jak już skończę ten challenge, będę normalnie mogła się malować, to jak zaśpię, to wystarczy, że pomaluję brwi albo rzęsy i już będę po prostu gotowa, żeby iść do szkoły i też Ludzie się nie załamią i wiem, że po prostu mogę tak robić, mogę sobie dłużej spać, więc no, ale jednak wolę coś na tej twarzy mieć. Dobra, ja się trochę zmęczyłam po tym pierwszym dniu w szkole po feriach, więc lecę teraz jeść obiad, bo jestem strasznie głodna. No i co? I jutro widzimy się znowu. Znowu w takim stanie. Dobra, więc ja dzisiaj sobie znowu ucięłam krótką drzemkę w ciągu dnia, jak to mi się często ostatnio zdarza. Teraz mam kwas na twarzy, żeby jeszcze wyleczyć kilka krostek. Generalnie zapomniałam, że nie mogę nic wyciskać, bo zrobi się problem. I trochę sobie powyciskałam kilka krostek, więc liczę, że mi do jutra się trochę ogarną, bo nie chciałabym chodzić czerwoną twarzą jutro po szkole. Za chwilę lecę to zmyć, ale ogólnie chciałam jeszcze powiedzieć, że dzisiaj jestem strasznie wściekła, bo uczyłam się mega dużo do testu z chemii i dzisiaj właśnie go pisaliśmy i strasznie go zawaliłam, bo było w ogóle inne rzeczy niż się uczyłam i było inne rzeczy niż robiliśmy na lekcji i to było takie zagmatwane, że koniec świata. A teraz się uczę do historii, którą mam pojutrze. Okej, więc dzisiaj mam trochę więcej czasu, więc mogę sobie pozwolić na takie śniadanko. I zjem sobie moje ukochane płatki. Ostatnio ulubione to są te Lubella z czekoladowymi łódeczkami. Oprócz tego, że są przepyszne, to jeszcze nie mają ani syropu glukozowego, ani oleju palmowego, więc bardzo fajnie. No i oprócz tego wszystkiego mamy tutaj w nich jeszcze naklejki, żelowe naklejki, które możecie sobie przyklejać właściwie gdzie chcecie. Za chwilę Wam pokażę, jak nimi można ozdabiać zeszyty. No ale generalnie zobaczymy, jakie <clears throat> mamy w tym opakowaniu. O, zobaczcie, mamy takie oto naklejki, ananasa i taką bombę. No i jem sobie, na pewno się najem. W ogóle dajcie znać, czy jesteście team najpierw mleko, potem płatki. Czy najpierw płatki, potem mleko. Ja osobiście wolę najpierw mleko, bo ja je sobie podgrzewam, a później płatki i wtedy nie są one takie, wiecie, nie robią się wodniste, są takie kruchutkie i ja tak wolę. Tych naklejek są aż 34 wzory, więc można zebrać naprawdę dużą kolekcję i dużo różnych jakichś kolorowych kształtów. Dzisiaj wyglądam jak 7 nieszczęść, w sensie tak to już bym się czuła nawet spoko, gdybym wyglądała tak, ale że wczoraj wyciskałam sobie te dwie krostki, to są one czerwone i jakby ja nigdy nie chodziłam z takimi czerwonymi krostkami, ja je zawsze co sekundę poprawiałam w szkole, żeby na pewno ani grama i w ogóle czerwonego na mojej twarzy nic nie prześwitywało. Ciągle pudrowałam wszystko tutaj korektorem, brałam, sprawdzałam, czy na pewno żadnej kreski nie widać. A dzisiaj w ogóle gdyby nigdy nic, chodziłam sobie tak po tej szkole, nawet zapomniałam w pewnym momencie o tym, że nie mam nic na twarzy. Ok, więc tak jak Wam mówiłam, w każdych płatkach możecie znaleźć po jednym takim opakowaniu naklejek. Łącznie są do zebrania aż 34 wzory, więc myślę, że naprawdę sporą kolekcję można zebrać. I ja Wam pokażę, co właściwie można z nimi robić, jak ja właściwie zamierzam się nim posługiwać. Więc będziemy ozdabiać nimi zeszyty, ale nie tylko od zewnątrz, ale też od wewnątrz. Tutaj mam akurat hiszpański i jakby Na przykład ucząc się danych słówek, będzie można naklejać sobie jakąś naklejkę, która na przykład Wam się z tym kojarzy, albo jakąś naklejkę, która pasuje do danego tematu, żeby później ucząc się do danego sprawdzianu czy kartkówki, kojarzyć sobie coś właśnie z tą naklejką. Nie wiem, czy mnie rozumiecie, ale ja Wam kiedyś w filmiku o sposobach na naukę już coś takiego mówiłam, że właśnie można sobie rysować jakieś obrazki z boku zeszytu, więc myślę, że te naklejki mogą nam ułatwić sprawę i zamiast rysowania możecie sobie naklejać różne wzory, które będziecie kojarzyć z danym pojęciem i przez to na sprawdzianie sobie przypomnicie, że o, na przykład przy takiej definicji miałam na przykład piłkę, więc akurat ta definicja jest o tym i o tym, nie wiem, no jakby musicie to dopasować do własnych potrzeb, ale najpierw może udekoruję zeszyty z zewnątrz. Jakby warto jeszcze wspomnieć, że nie są to takie zwykłe naklejki, bo są one o takiej żelowej fakturze i są naprawdę bardzo śmieszne pod palcami i fajnie, fajnie się je nakleja. Generalnie nie wiem, chciałabym jakoś, żeby te naklejki pasowały do kolorystyki zeszytu. Wydaje mi się, że właśnie te będą fajne, tylko nie wiem jeszcze gdzie. Coś takiego możemy pokombinować. To już naprawdę jak chcecie, im będziecie mieli więcej płatków, to tym też więcej naklejek i tym więcej pomysłów. Fajnym pomysłem jest też przez te naklejki przypominać sobie o jakichś kartkówkach, czy też pracę domową. Tutaj jak widzicie mam kartkówkę za tydzień i jakieś zadania domowe, więc taki duży wykrzyknik tutaj mi przypomni o tym, że jest coś ważnego, o czym muszę pamiętać. Mam na przykład słówka dotyczące podróży, więc kojarzy mi się z tym takie słoneczko, więc też nakleiłam słoneczko i mam nadzieję, że mi to pomoże. No generalnie nie będę Wam to już wszystkiego omawiać, ale jest wiele wzorów, więc na pewno każdy z Was coś wymyśli i coś sobie z tego wybierze. Moja stylizacja dzisiaj prezentuje się tak, naprawdę mi się całkiem podoba i wszystko wyglądałoby fajnie, gdyby nie to, że wyglądam tutaj jak takie dziecko pięcioletnie. Ale generalnie jeśli chodzi o moją stylizację, nie będę Wam już tutaj wszystkiego codziennie opowiadać. Od czasu do czasu dodaję jakieś moje outfity na Instagrama, asia.life10, zapraszam, wpadajcie, bo tam mam zakładkę taką wyróżnione relacje, w których wstawiam właśnie outfity. Siemka, dzisiaj mamy środę, bardzo się cieszę, że wreszcie już jesteśmy na dniu trzecim, bo ja już szczerze mówiąc nie mogę wytrzymać i tak bardzo chciałam dziś pomalować, ale no dobra, w sensie chodzi o to, że ja jak się jakiś czas nie maluję, to już się tak tęsknię za makijażem, że nawet jak nie mam jakiejś bardzo złej cery, to po prostu mam ochotę się pomalować, taką ochotę. I jakby dzisiaj już bym chciała wyglądać wreszcie jak człowiek. W sensie W tym świetle tego nie widać, ale te krostki jeszcze mi nie zeszły. Hejka, wróciłam właśnie do domu. Ja bym samej sobie nie wierzyła, w sensie jakby ja robię ten challenge, poświęcam się, chodzę po szkole wyglądając jak debil, a tak właściwie wy nie macie żadnego dowodu na to, że ja na przykład w szkole nie robię makijażu sobie, albo jeszcze przed szkołą na szybko, a potem się nie zmywam do tych vlogów, więc generalnie nie wiem, myślałam długo, jak mogę wam to udowodnić, no bo przecież nie będę 24 na dobę chodziła po szkole i nagrywała, szczególnie, że no jakby, no nie, bo nie mogę pokazywać wszystkich ludzi dookoła mnie. Jakby <laughs> mogę wam pokazać, jak wygląda moja kosmetyczka do szkoły aktualnie. Stwierdziłam, że skoro się nie maluję, to też nie będę nosić całej kosmetyczki z tam pudrem, pędzlem i w ogóle, więc wzięłam sobie takie, o, takie coś, bibułki matujące, bo wiecie, to nie kosmetyk, a działa trochę tak jak puder. Po prostu nie mam tyle tłuszczu na twarzy. Lusterko, w którym się odbijacie. Tutaj mam jakieś lekarstwa, jakby mnie, wiecie, coś brzuch rozbolał. Grzebyczek, który mogę sobie jedynie przeczesywać brwi albo rzęsy, ale powiem wam, że wiedząc, jak bardzo źle wyglądam, to nawet nie chce mi się myśleć o jakimś przeczesywaniu, sprawdzaniu i w ogóle. A z tego lusterka staram się nie korzystać, bo żeby się po prostu nie załamywać, żeby nie wpaść na pomysł, nie wiem, pożyczenia od kogoś korektora i się pomalowania. Bo jak widzicie, jakby żadnych kosmetyków tutaj nie mam, więc nawet gdybym wpadła w depresję w szkole, albo nie wiem, ktoś by zaczął ze mnie śmiać, a ja bym wpadła w depresję i chciałabym się pomalować, to nie mam jak. Mam tutaj obcinaczki do skórek, bo czasami na lekcjach, jak mi się bardzo nudzi, to właśnie sobie obcinam skórki, tak wiem, nie powinnam, ale no cóż. Jakieś tam próbki perfum i tabletkę na gardło i pilniczek, to też sobie czasami, wiecie, paznokieć się zadrze, coś, różne są sytuacje. I jeszcze mam tutaj balsam do ust. Wstałam, dzisiaj mamy czwartek. Coś tutaj sobie zadrpałam, a mam nadzieję, że mi to minie. Generalnie moja twarz dzisiaj nie wygląda tak źle, bo nie nakładałam rano żadnego, nie nakładałam serum, nie nakładałam kremu, ani żadnych takich rzeczy, że po prostu nie podrażnić już sobie cerę, bo ja zawsze jak dopóki się nie zabiorę za wklepywanie czegoś w twarz, to jest dosyć taka, wiecie, biała, a później robi się taka czerwona. Ale generalnie to wczoraj wrzuciłam zdjęcie na Instagrama z moją mamusią, więc generalnie bardzo dużą popularnością ono się cieszy na moim Instagramie, więc jak jeszcze nie widzieliście, to koniecznie wpadajcie, no bo jakby nigdy nie pokazywałam wam jeszcze mojej mamy, a właśnie to zdjęcie na Instagramie nawet nie musiałam ją namawiać jakby, więc no cieszę się bardzo.
Że wreszcie, wiecie, zdecydowała się, chciała chociaż na zdjęcie wystąpić. Mój tata nie chce, więc uszanujcie to proszę, bo dużo osób tam właśnie się pyta. Natomiast jeśli chodzi o filmik z rodzicami, mam nadzieję, że kiedyś ich przekonam, ale jak na razie, no po prostu oboje nie chcą, więc też odpowiadając na wasze pytania, na razie filmiku z rodzicami nie będzie, ale nie wiem, może kiedyś, kiedyś, kiedyś.
Ja się nie włączam.
También.
También.
Prefiero Batman a
To samo.
Może troszkę wzrosła moja samoocena ze względu na to, że jestem z siebie dumna, że byłam w stanie się tak pokazać i to, że się tak pokazałam, wiecie, nikt się ze mnie przez to nie śmiał, czy nie miałam jakichś niemiłych komentarzy. W takim stanie się budzę, jak się budzę po mojej popołudniowej drzemce. Generalnie szczypią mnie oczy, przespałam jakieś 3 godziny i nie to miałam w planach, ale strasznie źle się czułam. W ogóle nie wiem, gdzie miałam strasznie zły humor. I powiem wam, że jakiś beznadziejny dzień jest, ale jest 20, właśnie się obudziłam i muszę się brać za naukę do jutrzejszej kartkówki z matmy. Znaczy powtarzanie, bo uczyłam się już wcześniej, wczoraj się chyba w miarę nauczyłam. Hejka wszystkim, dzisiaj mamy piątek, naprawdę strasznie się cieszę, że już dobrnęliśmy do końca tygodnia. Bo już nie dość, że jestem strasznie zmęczona jakoś szkołą, to jestem zmęczona moim wyglądem i tym, że nie mogę się patrzeć w lustro, żeby się nie załamać. Ale dzisiaj już myślę, że jest ze mną normalnie najlepiej całego tego tygodnia. Już to udało mi się prawie wyleczyć. W ogóle fajnie, że pod koniec tego wezwania. Ale tak, ale się udało i generalnie dzisiaj po szkole idę do dentysty i będę miała tam robione ząbki dwa. Więc ja wróciłam już od dentysty. Bo jeśli chodzi o moją cerę, to teraz mam tutaj coś pod nosem, tutaj już mi się to prawie zagoiło, zostały mi same blizny. A tak to tutaj wcześniej to, co właściwie miałam na czole, ale teraz w ogóle nie ma całej twarzy. Koronawirus, teraz naprawdę coś mam z głową i ja co sekundę tylko myję ręce. W sensie dobrze, że kupiłam tyle, w sensie kiedyś kupiłam tyle żeli antybakteryjnych na zapas, bo teraz już są wszędzie wyprzedane.
To jak to się szybko w ogóle wszystko posuwa, rozprzestrzenia, to jest jakiś hit. Ja się za dużo naczytałam jakichś artykułów o tym koronawirusie całym i ja jestem w tym momencie już przerażona, ale generalnie dobrze, bo mam sporo żeli, chyba 11 czy 12 żeli antybakteryjnych na zapas, więc nie jest źle, ale teraz naprawdę po prostu co lekcję ja myję ręce żelem, bo po prostu mam już coś mnie naprawdę, coś już mam z głową, muszę się trochę ogarnąć, bo mam wrażenie, że trochę za bardzo panikuję. W każdym razie nie będę Was już tutaj dłużej zatrzymywać. Challenge uważam za udany. Mega, mega się cieszę, że udało mi się przez cały, calutki tydzień nie mieć na twarzy totalnie makijażu, totalnie. Jakby nie miałam nawet żadnego bezbarwnego żelu do brwi czy tuszu do rzęs jakiegoś takiego przezroczystego. Jedyne co to miałam balsam do ust przezroczysty i to jest naprawdę koniec. Więc świecę się strasznie w ogóle. Więc mam nadzieję, że jesteście ze mnie tak samo dumni jak ja i cieszę się. Spróbujcie też sobie zrobić coś takiego, jeżeli jesteście tak uzależnieni od makijażu jak ja. Spróbujcie tydzień albo chociaż kilka dni pochodzić totalnie bez makijażu i na mnie to myślę dobrze wpłynęło, więc myślę, że też spróbujcie. I co, widzimy się już za tydzień w nowym filmiku na moim kanale. Dzięki za oglądanie, pa pa!